Szanowni Państwo, jestem szczęśliwy, że przekazuję w dobre ręce obiekt, o którym jeszcze niedawno mogliśmy tylko pomarzyć. Jestem przekonany, że będzie on z pożytkiem służył realizacji ważnych zadań związanych z funkcjonowaniem naszej formacji, naszej służby więziennej, nie tylko w Zakładzie Karnym w Czarnem, ale w całym kraju, w całej Polsce. To z kolei przełoży się, Szanowni Państwo, na zwiększenie bezpieczeństwa nas wszystkich, zwiększenia bezpieczeństwa funkcjonariuszy i całego społeczeństwa na zewnątrz, bo my właśnie odpowiadamy za to ważne dzieło, za proces resocjalizacji naszych osadzonych. Wszystkim Państwu bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do dalszej uroczystości.
Panie dyrektorze, dziękuję przede wszystkim za słowa uznania dla funkcjonariuszy Zakładu Karnego w Czarnem. To rzeczywiście i to jest prawdą. Są tutaj funkcjonariusze oddani i to wspaniali funkcjonariusze. Prawdziwym zaszczytem jest mieć na terenie swojej jednostki jedyny w Polsce dział szkolenia przewodników i tresury psów służbowych, w którym przygotowują się funkcjonariusze, którzy po ukończeniu kursów specjalistycznych wraz z przydzielonymi im psami wykonują obowiązki w zakładach karnych i aresztach śledczych na terenie całej Polski. Większość z naszych czworonogów wykorzystywana jest do wykrywania narkotyków i jak wykazuje wieloletnie doświadczenie naszych funkcjonariuszy, nos psa stanowi najskuteczniejsze narzędzie do tego typu pracy. Przenikanie środków odurzających do jednostek organizacyjnych jest niestety zmorą funkcjonariuszy działu ochrony. Służba więzienna od wielu lat walczy z tym procederem. Aby tę walkę efektywnie prowadzić, potrzebujemy skutecznych narzędzi, którymi są właśnie przechodzące cały cykl szkoleniowy na terenie Zakładu Karnego w Czarnem Z pełną odpowiedzialnością stwierdzam, iż kadra tworząca jedyny tego rodzaju dział w strukturze Służby Więziennej wykazuje się profesjonalizmem, zaangażowaniem i determinacją w realizacji swoich obowiązków, jakich jest szkolenie kolejnych pokoleń przewodników psów służbowych.
Na początku dla potrzeb służby więziennej szkolono tylko psy wartownicze, których głównym zadaniem było niedopuszczenie do ucieczki z terenu jednostki penitencjarnej. Od 2001 roku zaczęto szkolić również psy specjalne do wykrywania narkotyków, a od 2017 roku psy patrolowo-obronne. Dział Szkolenia Przewodników i Tresury Psów Służbowych przy Zakładzie Karnym w Czarnym tworzy obecnie 3 instruktorów i kierownik działu, który jest również lekarzem weterynarii. Dział ten to również przewodnicy i ich dublerzy pracujący w całej Polsce oraz oczywiście towarzyszące im psy. Obecnie to 105 psów służbowych specjalnych pracujących w 80 jednostkach oraz 20 psy służbowe patrolowo-obronne służące w 12 jednostkach. Psich emerytów mamy 15. Budynek, który dzisiaj oficjalnie zostanie otwarty, poprawi warunki szkoleniowe psów. Mamy pomieszczenia, które możemy dowolnie aranżować, salę do psiego fitnessu, gdzie możemy pracować z psami nad poprawieniem ich kondycji i koordynacji ruchowej oraz salę, w której obecnie przebywamy, gdzie możemy ćwiczyć nawet pościgi z psami patrolowo-obronnymi. Ale budynek ten to przede wszystkim poprawa warunków bytowych dla psów. Mamy 24 kojce wewnątrz budynku z przyległymi do nich wybiegami zewnętrznymi, dwie izolatki dla psów chorych, pralnie, suszarnie, pomieszczenia do kąpieli, pielęgnacji oraz gabinet weterynaryjny. Z tego miejsca chciałabym podziękować w imieniu własnym instruktorów działu szkolenia oraz obecnych i przyszłych przewodników psów służbowych za pomoc w tworzeniu tego miejsca na każdym etapie jego powstawania. Czy to na etapie podejmowania decyzji o takiej inwestycji, czy na etapie projektowania, wybierania najlepszych rozwiązań technicznych, czy na etapie samej budowy, wykończenia i wyposażenia. Dziękuję za pomoc w zagospodarowaniu i przeprowadzce do nowego obiektu. Dziękuję za wsparcie i dobre rady. Dziękuję.
Co pierwsze trzeba zaznaczyć, że to jest jedyny ośrodek w Polsce w strukturach Służby Więziennej i jak najbardziej takie miejsce jest potrzebne dla całej Polski penitencjarnej. To, co mówiliśmy w trakcie rozpoczęcia uroczystości, nasze psy służbowe dzielą się na psy specjalne i patrolowo-obronne.
Chciałbym podziękować Państwu przede wszystkim za pracę i wysiłek, który Państwo wkładacie w realizację misji i zadań służby więziennej. Służba więzienna jest jedną z tych służb, jedną z tych instytucji naszego państwa, która służy zabezpieczeniu, zapewnieniu bezpieczeństwa Polaków. Państwo zajmujecie się akurat tym trudnym elementem, tą trudną częścią, ponieważ zapewniacie bezpieczeństwo poprzez izolację osób osadzonych, tych, którzy na skutek popełnionych przestępstw musieli trafić do zakładów karnych.
Zaczniemy od pokazu psa służbowego specjalnego, czyli do wykrywania narkotyków. Psy specjalne są wykorzystywane w jednostkach penitencjarnych do przeszukiwania paczek korespondencji, która przychodzi do zakładu karnego, do przeszukiwania cel, różnych pomieszczeń, samochodów, które chcą wjechać na teren jednostki, jak również osób ubiegających się o wejście do jednostki bądź osadzonych na przykład wracających z zatrudnienia zewnętrznego. I taki właśnie <laughs> pokaz Państwo za chwilę zobaczą. Poprosimy już psa. Osoby przebywają za siatką, tak, w celu bezpieczeństwa zarówno dla osób, jak i dla ludzi. I pies zaznacza poprzez zadrapanie. Taką osobę ewentualnie wtedy tak bierzemy na przeszukanie osobiste. Obecnie na kursie przebywa 9 psów. Kurs, który obecnie się odbywa, to jest kurs psów specjalnych do wykrywania narkotyków.
Jak długo trwa takie szkolenie?
Takie szkolenie trwa 4 miesiące.
Jakie psy dobieracie do tego szkolenia?
Obecnie na kursie mamy owczarki niemieckie, owczarki belgijskie oraz jakteriery.
Jak pozyskujecie pieski?
To się dokonuje na zasadzie takiego centralnego zakupu. Są informacje podawane w mediach dla hodowców i zainteresowane osoby po prostu pojawiają się na takim zakupie.
To jest piesek, który nazywa się Demon. Pracujemy z nim my, instruktorzy z działu szkolenia przewodników i tresury psów służbowych.
Na placu spacerowym około 15 osadzonych odmówiło zejścia z placu spacerowego. Z relacji czynności profilaktycznych wynika, że najprawdopodobniej nie jest to jedyny element, który będziemy mieli odnotowany w dniu dzisiejszym.
Po uroczystym otwarciu ośrodka tresury psów służbowych funkcjonariusze Służby Więziennej zaprezentowali kilka możliwych sytuacji kryzysowych, z którymi mogą się spotkać na co dzień. My uczestniczyliśmy w obserwacji działań zmierzających do uspokojenia buntu więźniów na tzw. spacerniaku. Grupa kilkunastu osadzonych odmówiła opuszczenia miejsca spacerów, domagając się m.in. możliwości częstszego korzystania z telefonów, a także częstszych spotkań z rodzinami. Pod adresem funkcjonariuszy, którzy perswazją, prośbami i groźbami usiłowali rozładować napięcie, leciały nie tylko niecenzuralne słowa, ale też fragmenty ławek i innych urządzeń znajdujących się na placu spacerowym. Podczas negocjacji kilku więźniów zdecydowało się posłuchać funkcjonariuszy i przerwało protest. W końcowej fazie protestu doszło do ataku na jednego z protestujących i wówczas do akcji wkroczyła grupa interwencyjna Służby Więziennej. Protestujący zostali spacyfikowani i protest został zakończony.
Czy to ktoś chce dobrowolnie opuścić plac spacerowy? Nie chce brać żadnego udziału w tym zdarzeniu. Do domu!
Nie stało, dwie grupy ściągają pozostałych. Grupa medyczna.
Jeszcze kilka lat temu były fanaberią i egzotyką. Dziś pojazdy z napędem elektrycznym stają się koniecznością. Od hybryd po pełne elektryki przyszłość motoryzacji wydaje się być jednoznaczna. Na naszych oczach dokonuje się rewolucja energetyczna i transportowa, a w tym programie będziemy Państwa zachęcać, by stali się Państwo jej aktywnymi uczestnikami, bo tylko tak możemy ocalić naszą planetę. Zrównoważony rozwój elektromobilności polega na tym, że nie jest ona jedynie domeną metropolii. Miast, gdzie z natury rzeczy innowacje pojawiają się szybciej i spotykają szersze grono zainteresowanych użytkowników. Rozwijać elektromobilność, czyli korzystać z nowoczesnych, czystych i cichych form transportu, należy również w małych miastach, miasteczkach i wsiach. Mikromobilność jest dobrym uzupełnieniem transportowym dla mniejszych miast i miasteczek. Jeden z wiodących operatorów mobilności w Polsce uruchomił w Ostrowi Mazowieckiej w 2018 roku pierwszy lokalny system mobilności. Jest to dodatkowa siatka połączeń uzupełniająca standardowy transport publiczny. Siatka o tyle nietypowa, że nie ma tu rozkładów jazdy czy wyznaczonych tras. Są jedynie punkty mobilności, które odnaleźć można w aplikacji. Jak narodził się ten pomysł LSM?
To pewien paradoks, bo w trakcie budowy 20 km ścieżek rowerowych szukaliśmy rozwiązania systemowego dla rowerów i poszukiwaliśmy firm, które dysponują tą ofertą. Po drodze trafił się przedsiębiorca, który zaproponował system elektromobilności w postaci skuterów między innymi. Rozważyliśmy to i w oczekiwaniu na dokończenie ścieżek rowerowych zaproponowaliśmy współpracę w zakresie elektromobilności, która trwa już kilka lat. Sprawdza się nie tylko w Ostrowi, ale również są linie wyprowadzające ruch, proponujące dojazdy do poszczególnych miejscowości gminnych.
We współpracy realizujemy to z przedsiębiorcami lokalnymi, jak powiedziałem, również niektórymi gminami. Przedsiębiorca uznał, że to jest biznesowe, jednocześnie chciał też zweryfikować rynek, na ile poza metropoliami tego rodzaju system komunikacji sprawdzi się. Dzisiaj możemy powiedzieć, że wydaje się, iż mimo pewnego rodzaju trudności jest to miejsce, w którym elektromobilność może się rozwijać.
W jakim partnerstwie ten system powstał?
Przede wszystkim w tej chwili z przedsiębiorcami, którzy zadeklarowali pewną współpracę, jak również niektórymi gminami i starostwem powiatowym.
Czy to jest konkurencja dla transportu publicznego?
Nie, to nie jest konkurencja, to jest właśnie uzupełnienie. W takim duchu patrzyliśmy na elektromobilność. Chcieliśmy zaproponować osobom indywidualnie komunikującym się z różnymi częściami miasta czy też powiatu taką niekosztowną formę przemieszczania się. Skutery elektryczne okazały się tutaj strzałem w dziesiątkę.
Czy łatwo było przekonać mieszkańców do takiej formy poruszania się, do takiej formy transportu?
Był to swego rodzaju eksperyment. Mieszkańców myśmy nie zachęcali na początku, czy ich przekonywali, tylko metodą takiego doświadczenia, że daliśmy możliwość i zobaczyliśmy, że to już następnego dnia zadziałało niesamowicie szybko. Ja pamiętam, jak był pierwszy dzień, pojazdy zostały ustawione. Ja w nocy już sprawdzałem, czy one stoją. Podjeżdżam, nie ma. Przerażenie. Ukradli. Dzwonię do operatora, operator mówi, zaraz sprawdzę, chwileczkę. Okazuje się, że wszystkie jeżdżą. Mówię, nie wiem, jak oni to zrobili, ale byłem szczęśliwy.
A jakie korzyści ten system przynosi mieszkańcom?
Korzyści przede wszystkim wolność w wyborze transportu o każdej porze dnia i nocy, w czasie, kiedy on funkcjonuje, a funkcjonuje od wczesnej wiosny do późnej jesieni, a dzisiaj no, mamy troszeczkę, jak to wszyscy mówią, ocieplenie. Różne są co do tego zdania, ale funkcjonuje w dużej części roku. Czyli bilansuje się to w ten sposób, że jest to tańszy środek niż chociażby nawet komunikacji publicznej typu autobus i wielu ludzi dojeżdża do pracy, do miejsc rozrywki, do szkoły. No, wszelkie potrzeby, które można zrealizować, to są tu realizowane.
Jak to działa?
Użytkownik instaluje aplikację. W tej aplikacji mobilnej są zaznaczone w lokalnym systemie mobilnościowym skutery i hulajnogi, gdzie stoją, oraz ich tam cennik, stan naładowania baterii. Oraz widzimy też punkty dla turystów, one są głównie oznaczone, tak jak na przykład basen, kina, urzędy miasta, bank na przykład spółdzielczy, czyli też te firmy, które z nami współpracują. I dzięki temu nawet turysta, który przyjeżdża, może podjechać w dane miejsce z punktu A do punktu B, tam też kończy przejazd, bądź też na przykład do swojej pracy, tam też kończy przejazd aplikacją mobilną i tylko tyle. Nic więcej nie potrzeba do tego, żeby korzystać z tego systemu.
Jakim powodzeniem cieszy się ten system?
Tak naprawdę to jest Niesamowite, bo tutaj się okazuje, że na przykład w samej Ostrowi Mazowieckiej, w całym powiecie skorzystało 15% powiatu, tak? Więc jeżeli zobaczymy na to, jakich my mamy mieszkańców tutaj w lokalnym powiecie, to jest to bardzo dużo, tak? To jest naprawdę ogromna ilość osób, które są zainteresowane tym systemem oraz do nas wracają. Poruszają się z punktu A do punktu B, wożą też dzieci, jeżdżą nawet na ryby, co się okazuje, więc jest to ciekawa naprawdę alternatywa do tego, żeby spędzać czas wspólnie z rodziną, jak i też po to, żeby dojeżdżać do pracy.
Podczas realizacji projektu mikromobilności w Ostrowi Mazowieckiej 15% mieszkańców tego powiatu skorzystało z pojazdów mikromobilnych. Przejechali nimi odległość porównywalną z dziesięciokrotnym okrążeniem Ziemi.
Muzeum Walewskich. Dwór mieści się we wschodniej części podsieradzkiej wsi Tubądzin. Otoczony jest zabytkowym parkiem. Dostajemy się na jego teren głównym wjazdem od strony zachodniej.
Miejsce, w którym się znajdujemy, to Muzeum Walewskich w Tubądzinie. Budynek, który jest usytuowany za mną, to XVIII-wieczny dwór, którego fundatorem i budowniczym był kasztelan konarski sieradzki Maciej Zbijewski.
I to już wtedy, na przełomie XVIII i XIX wieku, utworzono park. Świadczy o tym wiek drzew. Choć drzewostan w ostatnim dziesięcioleciu ucierpiał w wyniku potężnych wichur, zachowały się dwa pomniki przyrody: lipa drobnolistna i olcha czarna. Ale to tylko skrawek 3-hektarowego terenu. Dzięki staraniom pracowników muzeum współczesny wygląd parku nawiązuje do tego pierwotnego. Wzorem jest zespół pałacowo-parkowy z końca XIX wieku, który zorganizował i z troską pielęgnował Kazimierz Stanisław Walewski, potomek słynnego rodu.
Przez kolejne lata park niewątpliwie ulegał różnym zmianom, przekształceniom, aż do roku 1891, kiedy właścicielem tego miejsca został Kazimierz Walewski i to on ukształtował prawie niezmieniony do dnia dzisiejszego układ tego założenia parkowego.
Ukochanymi przez gospodarza kwiatami były róże. Rosły bardzo licznie na terenie parku w wielu odmianach. Polianty, czyli róże rabatowe, róże szczepione na pniu i róże pnące.
To on i jego działania oraz zatrudnionego tutaj ogrodnika sprawiły i miały główny wpływ na wizerunek tego parku i na to miejsce. To za jego czasów właśnie na przełomie XIX i XX wieku został wytyczony eliptyczny podjazd prowadzący przez folwark, od folwarku do dworu, zakończony okrągłym kwietnikiem tuż przed samym pałacem. Zostały wytyczone również aleje wschodnia, zachodnia oraz prowadząca w stronę północną aleja różano-bzowa, prowadząca przez ogród owocowy do kościoła.
To obraz dworu autorstwa Floriana Piekarskiego z 1913 roku. Widać kolorową roślinność i dwór tak jak dzisiaj, opleciony winobluszczem. Znajdujemy tutaj nawiązania do historycznych nasadzeń. Jest begonia, maciejka, róże okrywowe, kwitnące na biało juki. Na obwodzie klombu rosną kuliste żywotniki i jałowce. Jest też werbena patagońska, która unosi się nad klombem obłokiem fioletowych kwiatów. Tym miejscem zachwycała się Cecylia Walewska, która chętnie przebywała tutaj w porze letniej na początku XX wieku.
Najwięcej informacji na temat ogrodu, parku w Tubądzinie z okresu międzywojennego mamy ze wspomnień i zapisków Cecylii Walewskiej, przedwojennej publicystki, powieściopisarki i działaczki ruchu kobiecego. To ona w swoich wspomnieniach oraz artykułach pisanych do różnych czasopism chwaliła, wysławiała park w Tubądzinie oraz jego właściciela, kuzyna Kazimierza Walewskiego.
Poczytajmy więc. Jest w ziemi sieradzkiej cichy biały dworek. Pachną przed nim bzy w maju i śpiewają słowiki. Kwitną w skwar letni pomarańcze i cytryny, spływa pnącz wina z balkonów. W wielkim klombie przed domem różowią się begonie i krwawi szkarłat meteorów. Wszędzie kwiaty. Na szmaragdowych trawnikach błękitne jodły, amerykańskie sosny, białodrzew, olbrzymie tuje i cyprysy. Kwitnące juki jak białe posągi majaczą w półkolu tarasu z perspektywą na łąki, staw i aleje wiązów. Czarowny zakątek. Jakby gdzieś w gałęziach jesionu zabłąkał się ptak niebieski z bajki o poszukiwaczu szczęścia, bo jak bajka ten taras, te pomarańcze i cytryny, te białe kwitnące posągi.
Na obszarze 3 hektarów możemy podziwiać bogaty drzewostan. Oprócz wspomnianych wcześniej pomników przyrody rośnie tutaj ponad 500 drzew i krzewów. Najliczniejszą grupę stanowią jesiony. Są też olsze czarne, żywotniki, klony jawory, graby, kasztanowce. Jedno z ciekawszych drzew to buk w odmianie fontannowej, nazywany potocznie płaczącym bukiem. Jest też glediczia trójcierniowa, której pień i pędy pokryte są sztywnymi i długimi cierniami. Muzeum Walewskich w Tubądzinie zostało nagrodzone w 1995 roku złotym medalem Ministra Kultury i Sztuki. Jest perełką historyczną. Spacer po parku warto połączyć ze zwiedzaniem dworu. Na ekspozycji można zobaczyć uratowane z zawieruchy wojennej pozostałości dawnej kolekcji Kazimierza Walewskiego z ponad 100 portretami Walewskich, które także dzisiaj stanowią prawdziwą ozdobę muzeum.